Sponsorem programu jest Totalizator Sportowy. Od 60 lat patron polskiego sportu.
W sobotnich zmaganiach w pierwszych czterech gonitwach triumfowały Empera, Dorodna, Elginiusz i Agatek. Wreszcie przyszła pora na najważniejszy wyścig tego dnia, prestiżową Wielką Partynicką. Po ponad 4 kilometrach biegu pierwszy zameldował się Mustamir pod Marcelem Nowakiem.
Šlo mi super, pak na poslední dvě překážky jsem na něho pobídal a skočil jsem poslední skok, strčil jsem do koníka a vyhrál s přehledem.
Očekávání byly velké, ale byl to bardzo dobrý wyścig. Dobré koně byly polské, německé, tak jsme mysleli, že będzie 1-2, no bardzo dobrze šel, spokojný, vygrál, takže byl super připravený, dobrý koň.
Druga była Habana z Pawłem Pałczyńskim w siodle, trenowana przez Michała Borkowskiego. Czy trener czuł się bardziej zwycięzcą czy przegranym tego biegu?
Ani zwycięzcą, ani przegranym. No, na pewno jakieś dobre osiągnięcie i jestem z niego bardzo zadowolony. Oczywiście niedosyt zawsze jest, ale wygrywał tamten koń dosyć łatwo. No, do tego płotu jeszcze tak się wiózł i skoczył i ostatni skok zrobił bardzo dobry i odszedł od Habany dość łatwo.
W pozostałych biegach dnia triumfowała Orea oraz Baza. Niedziela przywitała fanów wyścigów konnych pogodą rodem z kolebki zmagań deszczowej Anglii. Opady nie zniechęciły jednak wrocławian do licznego przybycia na tor. W pierwszym biegu zwyciężył Netto, w drugim pierwsza przybiegła Diagnoza. W nagrodzie toru wyścigowego w Pardubicach wygrała Regina. Trener cieszył się z pierwszego w karierze zwycięstwa klaczy.
Dla mnie to jest niespodzianka, bo klacz jako tutaj już parę razy startowała, ale zawsze miała trochę pech, ne? Także jestem szczęśliwy, że to tak wypadło.
Za Reginą przybiegł Sang Yang, trenowany przez Roberta Świątka.
Ja obiecałem dzisiaj dyrektorowi toru Pardubice, że odbiorę z jego rąk tą nagrodę. Nie udało się. To tak jest w wyścigach. Sangyang miał po prostu pecha. Został mocno potrącony przez Mirajno. Zupełnie nie z winy jeźdźca po prostu Mirajno. To w przeszkodach się tak zdarza.
W wyścigu Grand Prix White Tour w St. Moritz sukces Jałty pod Natalią Henzel, która na ostatnich metrach okazała się lepsza od Bachtanki.
Strasznie się denerwowałam, wychodząc już na prowadzenie, czułam, że wyszłam. Starałam się nie oglądać, tylko cały czas jechać, ale cały czas czułam, że tak powiem, oddech tej bachtanki na plecach i mówię, że gdzieś ona tu jest, ale w celowniku jak zobaczyłam, że jej nie ma, to bardzo się cieszyłam.
Jałta od początku była w czubie stawki. Taką, jak się okazało, skuteczną taktykę narzucił trener klaczy.
Dlatego podyktowaliśmy mocne tempo, bo z mocnego tempa byłoby jej trudniej finiszować. Taka była właśnie nasze założenie.
Aby ten wyścig był mocny, taki rzetelny.
Nagrodę w tej gonitwie wręczał m.in. Silvio Martin Staub, dyrektor generalny gonitwy w St. Moritz. Był pod wrażeniem wrocławskiego toru oraz organizacji dnia wyścigowego.
It's beautiful. We have not so good weather, but the organization here is really, really good. We have good horses here, and for us, the first time to stay in Poland is a great thing. And I hope to the organizer come to us, to St. Moritz, with horses and with trainers and with jockeys from Poland to Switzerland.
W najważniejszej gonitwie przeszkodowej w Polsce, Wielkiej Wrocławskiej Nagrody Totalizatora Sportowego triumfował Delight My Fire pod Lukasem Matuskim. Koń od początku sezonu był przygotowywany głównie do tej gonitwy. Od startu dyktował tempo rywalizacji.
Přesně tak, jak jste to řekl, že celá sezona byla podřízena tady tomu dostihu a příprava byla vyloženě tady velká wroclavská a samozřejmě i ta kobyla tu přípravu samozřejmě se nám dařilo a potvrdila to a super.
Deli My Fire tu první raz běhala, prohrála se Stormem, s dobrým koněm. Kobyla to tady dostihy spoznávala a něco to do sebe mělo. Už kobyla věděla, o co se jedná, kde se zrychluje.
Poza wyścigami na torze w niedzielę można było zobaczyć graczy Śląska Wrocław. Zawodnicy WKS-u wraz z trenerem oglądali gonitwę, ale i aktywnie spędzali czas na Partynicach. Można było zagrać z nimi w piłkę, poprosić o autograf lub też po prostu porozmawiać. Wielu kibiców wrocławskiego klubu skorzystało z tej możliwości.
Sponsorem programu był Totalizator Sportowy. Od 60 lat patron polskiego sportu.